Hejka, witamy wszystkich. W dzisiejszym odcinku będzie troszeczkę boksów, bo przychodziło nam troszeczkę paczuszek, ale będziemy musieli to zmontować z kilku dni, nie?
Dokładnie tak, jak mówisz.
Dobra, pierwsza paczuszka jest od
Retro skrzynki.
retro skrzynki. Kolega nam się kiedyś oferował, że nam coś wyśle i dotrzymał słowa. Retro skrzynka, sąsiedni kanał Retro.
O, jednak nożyk się przyda. A może nie? O! Proszę bardzo.
Normalnie jak to powiedzieć, kurczę. Mamy dwa egzemplarze. Jeden biały od MGR-a, drugi czarny.
Drugi czarny.
Pokaż go z tyłu. Obróć go.
Aha.
Czarny jak cała Amiga. Normalnie brak mi słów. Śliczne dzięki, kurczę, bo normalnie nie wiem co powiedzieć, bo z tego co wiem, to ty tak wolną ręką nam to wysłałeś, a ty ponoć komuś odnawiałeś, remontowałeś jakieś Commodore VIC-20 ponoć za to. I tak normalnie mi to przesyłasz, tak bez niczego, kurde, no jestem naprawdę, wielkie dzięki.
No, bardzo dziękujemy.
O kurde. My tak ogólnie jeszcze żeśmy zamówili sobie jeszcze jedną rzecz do tej Amigi.
Oj. Tu się dostać
To są specjalne przejściówki
do Joyce.
do Amigi CDTV.
Pod to joysticka, tak?
Pod joystick i pod myszkę.
To się montuje do środka, do Amigi.
Mhm.
W jakimś odcinku wam to podłączę. Pod specjalny układ się jeden układ się ściąga, wkłada się to i na ten układ się zakłada. To jest chyba układ do sterowania, mi się wydaje.
Chyba tak.
Dobra, kolejna paczuszka od Pencharta. Wcześniej żeśmy ją otworzyli troszeczkę, żeby przyspieszyć. O, coś nam kolega napisał. Znalazłem 100 złotych monet. Prawie jak w Diablo. Dobre, dobre, czekaj, weź to. Kurde, normalnie sakwa monet. Fantastycznie.
Bo Body Blows.
Żartujesz sobie, kolego. Ja tylko w żartach ci napisałem, ile ona na dyskietkach jest. O, mi ją wariat nagrał. No nieźle, nieźle. Kurde. No ostatnio nam nie chciały ruszyć płytki, ale to nie możemy mieć pretensji, bo to wiadomo, to już ma troszeczkę lat. Wszystko ma prawo się, jak to się mówi, zużyć.
Lotus dwójeczka.
I Lotus dwójeczka. Ale z Amigi gameplaya dzisiaj nie będzie, z tego względu, że Penchard, wyobraź sobie, że kolega przyjechał i pożyczył ode mnie tą Amigę z grą Settlers. Tak bardzo w nią chciał zagrać, że mu pożyczyłem. Kurde, nie no, chłopaki, jesteście naprawdę mega, aż mi się Micha cieszy. Tak swoją drogą to taka sytuacja mi się fajna przypomniała z Diablo. Jak byłem kiedyś u znajomych i jego żona opowiadała, jak on tukł w te Diablo dniami i nocami. I kurczę, pamiętam, ona jednej nocy no czeka na niego, kurczę, a tam odgłosy, kurczę, z komputera. On tam gdzieś <clears throat> chyba <clears throat> o, przepraszam. On tam chciał <clears throat> przepraszam. On tam chciał jakąś zbroję chyba, kurczę, podrasować i komputer mu mówi: jeszcze nie możesz tego użyć. Jeszcze nie możesz tego użyć. A ta w tym łóżku już tam histerii dostawała, normalnie słysząc: jeszcze nie możesz tego użyć. <laughs> Przyszła do nas jeszcze jedna paczuszka od widza. Nie mam pojęcia, co w niej jest. Kolega ma ksywę Ksewil21. No kolega powiedział, że tam będzie w środku coś, co mi się spodoba. No dobra, otworzymy. To próba otwarcia tego czegoś. Mam nadzieję, że tam bomby nie ma żadnej.
No zaraz sprawdzimy.
Tak, nagrywamy w stopniu very hard. Maleństwo na kolankach. A tak swoją drogą to kurczę, myślałem, że Mikołaj jest raz w roku. A tutaj normalnie w gali retro cały rok paczki przychodzą jakieś. Co nas bardzo oczywiście cieszy. Ciekawe, co tam będzie, kurde. O, pięknie, pięknie popakowane. Fajnie, fajnie. O, folia bąbelkowa. Zawsze lubiłem tymi bąbelkami strzelać. Oj, coś już mi się wyłania. Okej, okej, okej. Chyba już wiem, co to jest. Normalnie mega. Mega, kolego, kurczę.
Następny do kolekcji.
Następny flakonik mamy do kolekcji. To już czwarty.
Trzeci.
Czwarty z serii.
Ale trzeci wazonik.
Trzeci wazonik. Ciekawe, ciekawe teraz, skąd ja wezmę tyle pieniędzy na kwiaty do tych wazonów. Nie no, jest śliczny, powiem wam szczerze. Ci nawet powiem, że żeś, kurde, pazury pomalowała pod kolor tego flakoniku.
No, no widzisz?
Przepiękne. Dziękuję ci ślicznie z całego serca.
No, my wszyscy dziękujemy.
No i malutki też dziękuję. Piękny jest. Prześliczny.
No, ciekawe, czy Ksawciowi by się podobało.
Podoba ci się maleństwo? Co? Taki flakonik?
A jemu chyba w tym momencie się bardziej obrus podoba. <laughs>
Obrusik?
Tak.
To nie pociągnij za bardzo, bo zaraz flakoniku nie będzie. A swoją drogą, zobaczcie, jak kolega zapakował paczkę. Popatrz, produkt ze szkła i przyjechał cały.
Tak, dokładnie.
Kurde, normalnie mega.
Także dzięki śliczne. No to w końcu przyszedł czas na otworzenie tej malutkiej paczuszki. Zobaczymy, czy ta część tym razem będzie dobra. Bo ostatnio mieliśmy troszeczkę <clears throat> pecha co do tej igiełki, nie? Ja myślę, że to już będzie ta, co trzeba. Mam nadzieję, że to już jest ten model, co powinien być do tego zestawu naszego. No, dobra, później sobie go podłączymy. Zanim podłączymy jeszcze tą igłę, ostatnio wybrałem się znowu na giełdę. W sumie miałem nagrane <clears throat> całe wydarzenie z tej giełdy, ale niestety przez przypadek dałem usuń wszystko, <laughs> jak wrzucałem na komputer. No i niestety nie mogę wam pokazać filmik z tej giełdy, a było troszeczkę fajnych gadżetów. Ale udało się nam nabyć jeszcze jedną pewną.
Płytkę winylową.
Tak.
Łam.
Może otworzysz, w jakim ona stanie. Zobaczymy. No jakieś...
O!
No nie jest tak już tam fest zniszczona.
Nie jest najgorsza. Wypalcowana, ale...
No zobaczymy później, w jakim ona będzie stanie, jak ją odpalimy, nie?
Mhm.
Co tam jeszcze udało mi się nabyć? Ostatnio chciałem naprawić pewien błąd. Aha, ogólnie za tą płytę winylową dałem 22 zł. Przy waszych komentarzach była ta pani jeszcze z tym, ale co się okazało, tam nie było baterii w tym, co działał. No to poszedłem kupić baterię. Ale teraz tak, baterię podłączyliśmy, okazało się, że tamten nie ma dźwięku. A ta pani chciała aż z jedną gierką 70 zł. Czyli zaproponowała mi ten drugi popsuty. Weź go obróć. On jest Jezu, sfatygowany strasznie.
Strasznie.
No. Wziąłem go w ciemno. Za 15 zł mi go oddała. I za 15 zł pewną grę wziąłem. Akurat ta gra była sprawna, bo żeśmy sprawdzali na tamtym.
A, to tak ma być. Spider-Man dwójeczka.
Made in Japan.
Co tam jeszcze żeśmy wzięli? No i wziąłem jeszcze 3 gry. W sumie na peceta, bo tak naprawdę na peceta nie mam nic. A warto by było mieć jakieś fajne tytuły, a nie były one jakoś za bardzo drogie. 3 tytuły, za te 3 tytuły dałem 10 zł. Portal 2.
World in Conflict.
Tak.
I Metro.
I Metro. To jest część druga.
Drugą. Mhm.
Zobacz, płytka w jakim stanie. Gdzie to w Niemczech kupione kiedyś było?
No, nie wiem czy. No.
Z czołgami będzie chyba bardzo fajna gierka. Tą akurat nie grałem. No i oczywiście... Co nam tam jeszcze zostało? Metro to nie?
Metro.
No tą to chyba nikomu nie trzeba prezentować, bo gra jest naprawdę wyśmienita. Pokaż tył. Tu akurat w środku nie pokażemy, bo tam od razu kod jest przyklejony. Myślę, że mój komputer dźwignie to, nie?
No raczej dźwignie.
O, to się okaże.
Na minimalnych.
Czy kiedy sobie to włączę, cholera. <laughs>
Nie, powinno być dobrze.
No i taki zakup udał się. Aha, jeszcze jedną rzecz. I oczywiście mikroskop dla córeczki. Okazyjna cena była tego zestawu. Plus jeszcze jeden dodatkowy. Będzie miało dziecko zabawę. Za ten cały zestaw zapłaciłem 20 zł. Myślę, że to nie jest jakaś wygórowana cena. Wręcz, wręcz idealna, nie?
Mhm.
Parę groszy za taką fajną rzecz. No. Będziemy oglądać dyskietki, jakie są uszkodzone. Co tam? Kolor filtrów, tak?
Mhm.
Co tam widzisz?
Ciemność.
Pokemony?
No.
Co oni tym gębojem w polu orali, że tyle ziemi ma? Masakra. No, tutaj ta sprężynka łamana. Wszystko pordzewiałe. Szkoda, że tylnej klapki nie ma.
Dobrze. Słuchajcie, kochani, robimy próbę generalną. Nowiutkie baterie założone. Już jest ładnie nam Game Boy calutki wyczyszczony. No to testujemy. O, raz działa, raz nie. Ale na to mamy też bardzo fajny sposób. Podpatrzyłem z innego kanału, jak naprawiają takie przypadłości. Wcisnęliśmy kawałek papierka. Zrobił się tam lekki docisk. No i zobaczymy teraz. Sprężynka została dorobiona. Teraz powinno to być wszystko w porządku w tym miejscu. No, działa lepiej. Gumeczki już na swoim miejscu. Tasiemka podpięta. On ma tutaj po bokach takie blokadki. Trzeba je po prostu dać w dół. Dobra. I niestety Game Boy nic nie reaguje. No chyba ma taśmę przerwaną z prawej strony. No chyba tak. Chyba to będzie przyczyna. Jakby obraz się zaczął pojawiać. Takie pasy są. Coś ruszyło, ale... No ale ten dźwięku też chyba nie ma. Chociaż dźwięk mógłby pójść, jest na maksa. Jest na maksa, przekręcę. Podgiąłem troszeczkę tą taśmę, już coraz więcej jest pasków na ekranie. Nie wierzę, ruszył. Troszeczkę dłużej pogrzebałem i ruszył.
Grę wsadziłem, ale coś dalej nie chcę nic. Ale będę musiał nad nim poświęcić trochę jeszcze czasu. Ale najważniejsze, że ruszy w ogóle. Wyświetlacz. Sprawdzimy, czy World in Conflict pójdzie nam.
Trzeba pójść Steam.
Na razie świetnie hula demko.
You. I'm Master Sergeant Watson, and I'll be in charge of your training. This is the National Training Center, where you will be finalizing your officer training. At West Point, they taught you how to be an officer. Here, we're gonna teach you how to fight. We'll start out with the control of the battlefield.
Troszeczkę jak Cannon Fodder wygląda, nie?
No tak jakby.
Well done, sir. Now let's get down for a closer look at the terrain. You can move the camera closer to the ground by using the mouse scroll wheel. Today. See that red circle? Show me what you've learned by moving the camera through it.
Nie, musimy rozkminić trochę tą grę, nie?
Na pewno.
And holding the left mouse button and then drag the box around the unit you want to select.
Popatrz, a teraz troszeczkę Desert Strike, nie?
Tak.
Z Amigi. Fajna giera może być.
Musisz lewym przyciskiem myszy.
Humvee is heading out. Moving fast, sir. Yes, sir, will do. Ready to drive.
Fajna będzie giera.
Moving out. Moving to position.
Kurde, Cannon Fodder będzie normalnie.
Kolejne trofea. Będziesz wyjątkowym predatorem. Z dwoma dyskami kady. No co, nic nie powiesz? O kurde. Dobra, dorzucam sakwę pieniędzy.